Cześć dziewczyny, z tej strony Magda z Fitnei. Witam Was w 16 dniu mojego projektu Zdrowa po 40. Dzisiaj obiecana sylwetka typu jabłko. Kawę w dłoni mam, możemy zaczynać. Moje miłe panie, jeśli chodzi o typy sylwetki, to ja pracuję z metodą doktora Berga, który jest moim mentorem i ja u niego kończyłam kurs na health coacha. To jest takie popularne słowo ostatnio, wiecie, coach. Wszyscy się z niego śmieją, mam to gdzieś. I pracuję tutaj metodą hormonów. Hormony, jak wiecie, są moimi przyjaciółmi i ja kocham hormony i zawsze się nimi zajmowałam. <clears throat> I na studiach zresztą też hormonami, właśnie hormony to była moja wybrana ścieżka. Jeśli chodzi o typy sylwetki, to w internecie spotkacie kilka podziałów i często się spotyka mezomorfy, endomorfy i ektomorfy. Ja nie pracuję z tymi typami, ja pracuję z czterema typami, które opracował dr Berg i one po prostu do mnie przemawiają, mnie się z tym dobrze pracuje i to działa. Dzisiaj chciałam Wam omówić typ sylwetki, którą my w Polsce nazywamy sylwetką typu jabłko, czyli tą taką nadwagą, otyłością, gdzie waga zgromadzona jest w obrębie brzucha. I często się mówi, że to jest najbardziej niebezpieczny rodzaj nadwagi, a to z tego powodu, że przy tym typie sylwetki tłuszcz gromadzony jest pomiędzy organami wewnętrznymi. On nie jest gromadzony pod skórą, znaczy pod skórą też może być, ale w mniejszej ilości, natomiast większość tłuszczu, który jest zgromadzony w tym typie sylwetki, jest pomiędzy organami. Mówi się na to w biologii, w medycynie tłuszcz trzewny. W angielskiej literaturze spotkacie się z pojęciem visceral fat. I to jest typ sylwetki, który przeważa w całym tym wschodnioeuropejskim rejonie. I on jest niebezpieczny. On jest niebezpieczny dla zdrowia. Dlaczego? Dlatego, że tłuszcz, który gromadzi się pomiędzy organami, ma bezpośredni wpływ na zagrożenie naszego zdrowia. Będzie wpływał na układ krwionośny, będzie nam tutaj zatłuszczał wątrobę i no nie jest to coś, co chciałybyśmy mieć, tak? Ja miałam w rodzinie kobiety, moja babcia, moja mama, moja ciotka, one wszystkie miały ten typ otyłości i ja nie pójdę tą drogą, tak? To jest droga, na której ja też się obudziłam, ale ja odmawiam pójścia tą drogą i jakby też poprzez ten projekt chcę Wam udowodnić, że nawet jeśli ma się te magiczne 40+ i metabolizm zwalnia, a zwalnia, kto ma powyżej 40, ten już się o tym przekonał, a jak nie, to się przekona wkrótce. I I tyle. I ja nie idę tą drogą. Ja odmawiam pójścia tą drogą. Ten typ sylwetki charakteryzuje się właśnie, jak już powiedziałam, gromadzeniem tłuszczu w obrębie pasa, w obrębie brzucha, ale nie tylko. Przy osobach, które mają nadwagę typu jabłko, charakterystyczne są również bardzo cienkie nuzie. Ja czasami mówię do dziewczyn, że to są nuzie jak doklejone i pośladki płaskie, płaska pupa, bardzo cienkie nóżki, duży brzuch. Do tego u osób z tą nadwagą na różnych stopniach zaawansowania widzi się często taki wałek tłuszczowy albo w niskich obrębach szyi z tyłu, albo w wysokich obrębach, w wysokich partiach pleców, czyli niska szyja, wysokie plecy, taki wałek tłuszczowy. Do tego tłuszcz, który gromadzi się na twarzy i daje taki obraz, który się często porównuje do takiej twarzy księżycowej, tak? Moon face to się po angielsku nazywa, czyli twarz księżycowa. I również zaczerwienienia w obrębie twarzy, czyli takie czerwone policzki. I teraz te objawy wydają się, a jeszcze, przepraszam, jeszcze dwa objawy. To jest, charakterystyczne jest to, że często, niekoniecznie po 40, ale po 50, po 60 u takich osób rozwija się osteoporoza, czyli kruche, łamliwe kości, ale również bardzo cienka skóra z łatwością do wybroczeń, z łatwością do powstawania siniaków. I teraz zastanawiać się można, skąd taka różnorodność i rozbieżność symptomów, bo no wiecie, co ma czerwone policzki, co mają do cienkich nóg? Nic! Wbrew pozorom mają bardzo dużo. Podłożem tego typu sylwetki są źle funkcjonujące nadnercza. Kora nadnerczy, która wydziela hormon stresu zwany kortyzolem. I w zeszłym tygodniu wspomniałam Wam, że kortyzol jest drugim z trzech hormonów, które odpowiadają za gromadzenie tłuszczu. Ale kortyzol robi to inaczej niż robi to insulina. O insulinie mówiłam Wam w zeszłym tygodniu, więc jeśli ktoś sobie nie dooglądał, to zachęcam do chyba czwartkowego albo piątkowego nagrania. Natomiast dzisiaj powiem Wam, jak robi to kortyzol. A mianowicie kortyzol jest hormonem stresu. I o ile ma zastosowanie w momencie krótkotrwałego stresu i w procesie ewolucji, wiecie, tam nie wiem, 100-200 tysięcy lat temu miał świetne, a nawet jeszcze 200 lat temu miał świetne zastosowanie w momencie, kiedy spotykaliśmy się z drapieżnikiem albo, no nie wiem, z piratem, albo ze złodziejaszkiem, albo z jakimś innym rzedzimieszkiem i trzeba było bach, natychmiast włączyć fazę ucieczki, spiąć się w sobie i uciec przed zagrożeniem, które bezpośrednio dotyczyło naszego życia i mogliśmy to życie stracić. Tak o tyle w dzisiejszych czasach Ten mechanizm obrócił się przeciwko nam. Dlaczego? Dlatego, że teraz zagrożenie czyha na nas w każdym zakamarku, w każdym momencie. To znaczy oczywiście, że my wiemy, że to, że szef jest stresujący albo że koleżanka z biurka obok nas denerwuje, to nie jest, wiecie, logicznie wiemy, że to nie jest zagrożenie, które grozi naszemu życiu, tak? Bo koleżanka za biurka nie wyciągnie za chwilę noża i nie rzuci się na nas z tym nożem. Ale nasze ciało i nasz mózg tego nie wie. W związku z czym nasz mózg te wszystkie stresy właśnie, korek na ulicy, tak? Korek, w którym stoimy, stresujący szef, który dokłada nam zadań, koleżanka, która bez przerwy nas irytuje i najlepiej, żeby zamknęła dziób na kłódkę. Nasz mózg interpretuje to wszystko jako zagrożenie dla życia, ale ponieważ ono nie jest bang, natychmiastowe i zaraz przestanie, bo uciekniemy 20 metrów i jesteśmy bezpieczni. Nie, to zagrożenie jest ciągle, ciągle. Ono się sączy jak jad żmii. W związku z czym nasz organizm bez przerwy pompuje kortyzol dzień i noc, dzień i noc, bo nawet jeśli wyjdziemy z biura i wrócimy do domu, to my ciągle w głowie objeżdżamy ten scenariusz dookoła. I co robi kortyzol? Moje panie, kortyzol będzie próbował nam pomóc uciec przed zagrożeniem. W związku z czym kortyzol jako hormon stresu sięgnie bezpośrednio po paliwo, a ponieważ mamy zablokowany magazyn tłuszczowy, bo wiecie, insulina, opowiadałam o tym w zeszłym tygodniu, więc kortyzol idzie bezpośrednio po duże grupy mięśniowe, które mamy gdzie? W nogach i w pośladkach. I teraz kortyzol pod wpływem stresu będziemy przerabiać duże grupy mięśniowe, czyli mięśnie w nogach i mięśnie w pośladkach, na paliwo, jakim jest cukier. Więc będziemy rozkładać białka do cukru, który w założeniu, w tym mechanizmie, w założeniu tego mechanizmu, który gdzieś tam mamy w mózgu, ma nam dać szybkie paliwo na to, żebyśmy szybko mogły uciec przed zagrożeniem, które jest tu i teraz. Ale oczywiście to zagrożenie nie mija tak szybko, jak ewolucja założyła, w związku z czym cukier z nami zostaje. A ponieważ część tego cukru nie zostanie zutylizowana na ucieczkę przed niebezpieczeństwem, to zostanie przerobiony do tłuszczu. I o tym i to, jak to się dzieje, tłumaczyłam Wam w zeszłym tygodniu.
I teraz jakby zaczynacie mieć cały obraz sytuacji, tak? Kortyzol, który bach, sięga nam po mięśnie z pośladków i po mięśnie z nóg, przerabia je szybko na cukier po to, żeby pomóc nam uciec i uratować życie, ale ponieważ czasy się zmieniły, a nasz mózg niestety tego nie zarejestrował, to ten cukier jest przerabiany na tłuszcz, a ten tłuszcz jest gromadzony w obrębie organów w brzuchu. I teraz, dlaczego? Ja zawsze też wszystkie się śmiejemy pewnie, nie raz i nie dwa, a dlaczego ten pączek albo dlaczego coś tam nam idzie w brzuch i w pośladki, a nie tutaj w biusty, tak? No nie, nie idzie w biust, a ja Wam wytłumaczę dlaczego. Nie idzie w biust dlatego, ponieważ z punktu widzenia ewolucji wszystkie tak zwane vital organs, czyli organy, które mają nam podtrzymywać funkcję życiową i są dla naszego życia niezbędne, są zgromadzone w obrębie brzucha. I to jest cała tajemnica. Tak naprawdę to jest bardzo proste, tylko trzeba połączyć wszystkie te kropki, żeby to sobie zobaczyć. I teraz już bardzo krótko pozostałe objawy. Kortyzol sięga nie tylko po mięśnie, ale sięga również po zapasy jakby z kości. Stąd z czasem będzie się nam w cudzysłowie dokładał do osteoporozy. Ta fałda tłuszczowa, którą w takiej otyłości typowej brzusznej widzimy u tych osób z otyłością brzuszną, fałda taka tłuszczu, która się tworzy w dolnej szyi i w górnych plecach, jest wiązana z tym, że jakby no, całą tą masę trzeba przytrzymać, żebyśmy się nie przewróciły do przodu. Stąd dla przeciwwagi gromadzony jest również tłuszcz po skosie, tak? Z tyłu i na górze. Moon face, czyli ta twarz jak księżyc, to oczywiście też tłuszcz, który po prostu nam się gromadzi, również widzicie go w szyi. Natomiast czerwone policzki wiązane są z tym, że naczynia krwionośne się ścieńczają i oczywiście widać to pod skórą na policzkach, która jest bardzo cienka, ale również widać to w tym, że bardzo łatwo takie osoby nabawiają się siniaków. I teraz tak w bardzo wielkim skrócie, moje panie, podkreślam, że to jest bardzo wielki skrót, wygląda hormonalna podstawa czy hormonalne podłoże sylwetki typu jabłko. Oczywiście są metody, żeby tą sylwetkę skorygować. Tutaj mamy żywność, która pomoże nam tą sylwetkę korygować, ale przede wszystkim przy tym typie sylwetki musimy pomyśleć o dwóch rzeczach. Poza żywnością dwie rzeczy.
Po pierwsze, redukcja stresu za wszelką cenę. Po drugie, dobry sen. I o śnie i o stresie będę w ogóle robić Wam w czasie tego naszego projektu przynajmniej tygodniowy cały program, ponieważ tego jest bardzo dużo i to jest temat szalenie ważny i tak naprawdę szalenie objętościowo, no wiecie, duży. Więc dzisiaj tylko powiem, że oprócz zdrowego, dobrej żywności, przy typie sylwetki jabłko, czy tym typie brzusznej otyłości, brzusznej nadwagi, oprócz żywności myślimy o stresie i o śnie. Także tyle na dzisiaj. Bardzo Was proszę, zostawcie mi pytania w komentarzu albo piszcie na Messengera, a jutro zapraszam Was do sylwetki typu gruszka. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć.